O!
Widzę wejście. Trzeba się tam szybko dostać. Wróg leży!
Pa, jaki speed, kurde. O Boże. Wypadł od niej.
Trzymać się! Prawie jesteśmy!
Wynośmy się stąd w cholerę, Shepard!
Dobrze. Ruszajmy. Napierają! Wytrzymajcie!
Szybciej, Shepard!
O Boże. <laughs> Ale power.
Jesteś tam? Shep? Odpowiedz!
Słyszę.
Shep.
Gdzie jesteście?
Mocno nas przygwoździli przy drzwiach!
Już idziemy! Wytrzymajcie! Otworzyć te drzwi! Dalej! Blokować drzwi!
O Boże, dostała.
Wybacz, Shep. Za dużo ich było. Zrobił.
Prawie nam się udało, Shepard. Musimy iść dalej, bez względu na to, kogo straciliśmy.
Joker, jesteś w punkcie spotkania?
Obecny, komandorze. Właśnie zjawiła się grupa Jaguar i załogi.
Gdybyś był Kroganina, by przeżył <laughs> pewnie.
Właśnie dotarła grupa pana Taylora, Shepard. Wszyscy żyją.
Świetnie. Teraz tego nie zmarnujemy. Eddie, jaki jest nasz kolejny krok?
W pobliżu powinny być platformy, które zabiorą cię do głównej konsoli kontrolnej. Stamtąd możesz przeciążyć system i zniszczyć bazę.
Komandorze, tuż za drzwiami zbierają się wrogowie. Niedługo zdołają się tu przebić.
Tylna straż mogłaby bronić tej pozycji i ochraniać nas przed atakiem zbieraczy.
Wybierz oddział, który pójdzie z tobą, Shepard. Reszta zostanie tutaj i będzie was osłaniać.
O, biedna kurwa padła.
No i czemu ona wchodzi? Aha, <laughs> no dobra.
Jestem gotowa, komandorze.
Zawsze jestem gotowy.
Chcesz coś powiedzieć, zanim to zrobimy?
No jasne.
Straciliśmy dobrych towarzyszy. Oddali wszystko, żebyśmy zdołali tu dotrzeć. Teraz my musimy sprawić, żeby ich ofiara nie poszła na marne. Zbieracze, żniwiarze, oni nie zagrażają nam. Oni zagrażają wszystkiemu i wszystkim. Właśnie o tyle istnień walczymy. Taka jest skala. To była długa podróż i na każdym zostawiła jakieś piętno.
<laughs> Ten się dopala.
Ale to wszystko prowadziło właśnie do tej chwili. Następne kilka minut przesądzi o wszystkim. Chcę być z was dumny. Bądźcie dumni z siebie.
Dobrze powiedziane. Chodźmy to zakończyć.
Dobra. Ja zobaczę, ile mam tylko miejsca, dobra? Dobra. Dawaj czadu, kurwa. Patrzcie na to, to będzie super Uber Pro. Oż ty fuck. Bez celownika, to się nazywa strzelanie.
Kontrolę. Zajmij się tym osobiście.
Chyba nie jednak.
Zbliżają się
Aj. Byli i tak za daleko.
Czeka cię unicestwienie.
Ładnie dostał ogniem.
Ty, robolu. Łasa! Jeb! Jeb! Skończyła mi się amunicja, trzeba zmienić broń.
To tutaj. Wszystkie przewody prowadzą do tego miejsca. Eddie, co możesz nam powiedzieć? Co oni robią?
Przewody są podłączone do jakiejś wielkiej konstrukcji. Emituje równocześnie organiczne i nieorganiczne sygnatury energetyczne. Odczyty wskazują na olbrzymie rozmiary. Shepard, jeśli moje obliczenia są prawidłowe, ta konstrukcja to żniwiarz.
Ludzki żniwiarz?
Dokładnie.
No dopiero faza alfa, co nie?
Zdaje się, że zbieracze przetworzyli dziesiątki tysięcy ludzi. Do stworzenia żniwiarza będzie potrzeba o wiele więcej.
Czekaj.
Co zyskują zbieracze, zamieniając ludzi w tę skorupę?
Być może ułatwiają żniwiarzom coś w rodzaju reprodukcji. A może przyświeca im inny cel. Mam za mało danych, żeby prowadzić dalsze spekulacje. Jest jednak oczywiste, że zbieracze to zaledwie pionki. Technologia i zdolności potrzebne do stworzenia tego żniwiarza nie pochodzą od nich. Możliwe, że każdego żniwiarza buduje inny gatunek. W takim wypadku zbieracze zapewniają siłę roboczą.
Zbieracze to po prostu proteanie. Dlaczego mieliby pomagać żniwiarzom?
Żniwiarze już dawno temu podbili protean. Możliwe, że próbowali stworzyć proteańskiego żniwiarza i ponieśli klęskę. Z czasem przystosowali protean do swoich potrzeb. Zmienili ich. Zrobili z nich robotników. Narzędzia do budowy żniwiarzy.
Dobra.
Ta rzecz jest odrażająca. Eddie, jak możemy ją zniszczyć?
Słabym punktem są grube przewody doprowadzające płyn. Zniszczenie ich powinno spowodować, że podpory runą, a żniwiarz spadnie.
Daj nam chwilę, Eddie. Najpierw musimy rozprawić się ze starymi.
Zbliżają się wrogowie. Wrogowie z przodu.
Przejmuję kontrolę. Moje
O kurw.
Triumfem, Shepard.
Przeznaczenie. Przejmuję bezpośrednią kontrolę. Kontrolę.
Strzelaj w przewody wtryskowe.
Ale to było szybkie.
Wal!
Nawet nie zdąży zawalczyć ze mną. Wcześniej ze mną walczył, to chyba. Chociaż nie. Może on jeszcze wstać później, co nie? Nie pamiętam już.
Mówi Shepard! Podajcie status!
Tutaj trzymamy się, ale ciągle nadchodzą nowi. Chcielibyśmy szybko się stąd wynieść.
Wracajcie na Normandię! Joker, odpalaj silniki! Zaraz rozwalę to miejsce na milion kawałków.
Przyjąłem. Komandorze, odebrałem sygnał od człowieka iluzji. Eddie właśnie go łączy.
Udało ci się dokonać niemożliwego.
Nie działałem sam. Niektórych z nas ta misja kosztowała życie.
Wiem. Ich ofiara nie pójdzie w zapomnienie. Zrobiłeś to, co musiałeś i zdobyłeś bazę zbieraczy. Mam przed sobą plany, które przesłała Eddie. Odpowiednio ustawiony impuls radiacyjny zabiłby pozostałych zbieraczy, ale maszyny i technologia pozostałyby nienaruszone. To niepowtarzalna okazja, Shepard. Oni budowali żniwiarza. Ta wiedza, te struktury mogłyby nas ocalić.
Oni przerabiali ludzi na papkę. Zmieniali ich w coś potwornego. Musimy zniszczyć tę bazę.
Nie bądź krótkowzroczny. Największą przewagę nad żniwiarzami da nam zwrócenie przeciwko nim ich własnych zasobów.
Nie jestem pewna. Użycie czegokolwiek z tej bazy wydaje się zdradą.
Zdradą będzie niewykorzystanie takiej szansy. Współpracowali bezpośrednio ze zbieraczami. Kto wie, jakie informacje są tam ukryte. Ta baza to dar. Nie możemy jej tak po prostu zniszczyć.
Zmierzasz do celu po trupach. Jak tak dalej pójdzie, niedługo zaczniesz budować własnego żniwiarza.
Moim celem jest uchronienie ludzkości przed żniwiarzami. Za wszelką cenę. Nigdy przed tobą tego nie kryłem. Tylko pomyśl, ile istnień można będzie ocalić, jeśli zachowamy tę bazę i wykorzystamy zgromadzoną w niej wiedzę do pokonania żniwiarzy. Pomyśl o tych, którzy zginą, jeśli tego nie zrobimy.
Celem naszej misji było zniszczenie bazy.
Shepard, zginąłeś walcząc za to, w co wierzyłeś. Ja cię wskrzesiłem, żebyś dalej mógł walczyć.
<laughs> Naprawdę.
Ktoś mógłby powiedzieć, że posunęliśmy się za daleko, ale spójrz, co osiągnąłeś. Nie odrzuciłem cię, bo znałem twoją wartość, twój potencjał. Tylko pomyśl, co ten ośrodek może oznaczać dla nas wszystkich.
Wskrzesił mnie. Dobra, weźmiemy.
Przy tak wielkim zagrożeniu trzeba zapomnieć o zasadach. Jeśli ta stacja może nam pomóc w walce ze żniwiarzami, musimy jej użyć.
Dokonałeś właściwego wyboru.
Ruszajmy. Rdzeń reaktora wyemituje promieniowanie o takiej sile, że zabije ono wszystkich na pokładzie.
O, egoizm. O, wiedziałem, że jednak wstanie. Kurwa, nie ma amunicji. To jest dobre? Amunicji nie mam, panowie. Holu, mu wybuchło oko. Fuck. Chciałbym snajperek, gdzieś onakolwiek jest. Znaczy amunicję. O, jest. Biegniemy po ammo! Tylko że to jest dobre na pancerz. Nie! Lataj tak, okej. Okay. Aha, ciota. Jeszcze jeden. O, amunicja. Czekajcie. Yeah, headshot. To było A-shot.